Dzień dobry. Proszę Państwa, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości wymyśliła, zleciła, a w dniu dzisiejszym opublikowała wyniki badania pod tytułem Procesy inwestycyjne i strategie przedsiębiorstw w czasach kryzysu. To jest poważne naukowe badanie, pogłębione, proszę mi wierzyć na słowo, opracowanie, to jest solidna książeczka. Autorem jest zespół kierowany przez pana profesora Witolda Orłowskiego, a w naszym studiu witam panią Bożenę Lublińską Kasprzak, prezesa Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Dzień dobry. Panie profesorze, mi się to wydaje kapitalnie ważne, ponieważ my tak naprawdę nie wiemy, co się w małych przedsiębiorstwach, bo badanie dotyczy sektora MSP, dzieje, zwłaszcza w tym segmencie najmniejszym, mikroprzedsiębiorstw, tych zatrudniających do 10 pracowników.
Dzień dobry.
Cała statystyka gusowska dotyczy firm od 10 w górę, a przecież są całe miasteczka i gminy, w których istnieją wyłącznie mikroprzedsiębiorstwa i to jest dość szara plama tak naprawdę z punktu widzenia informacji. Czy to badanie odpowiada na pytanie, co się dzieje w tym segmencie?
Tak, rzeczywiście to badanie dotyczy również firm mikro, ale przebadaliśmy również firmy małe i średnie.
Średnie, czy do 250 zatrudnia.
Ale rzeczywiście badania dotyczące firm mikro tutaj są bardzo ciekawe. My co prawda robimy takie badania rokrocznie. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości publikuje raport na temat stanu sektora małych i średnich przedsiębiorstw, w tym sektora mikro. Natomiast tak naprawdę po raz pierwszy przebadaliśmy te firmy w kontekście kryzysu.
I jaki jest obraz sytuacji?
Obraz sytuacji jest dobry i zły jednocześnie, można tak powiedzieć, złożony, tak.
Złożony, jak to się ładnie mówi, tak?
Z jednej strony firmy sektora małych i średnich przedsiębiorstw, w tym firmy mikro, całkiem nieźle w tym kryzysie funkcjonują i tak naprawdę około 50% firm stwierdziło, że no w niewielkim stopniu odczuło kryzys na swoim funkcjonowaniu. Natomiast prawie też 50% firm powiedziało, że w zasadzie nie odczuły wpływu kryzysu gospodarczego w swoim funkcjonowaniu. Bardziej ten kryzys postrzegają jako kryzys gospodarce, jako całości, czy też takie systemu finansowego, tak, czy też takiego zdarzenia medialnego.
Systemu finansowego. Tak.
W większości ten kryzys docierał do nich poprzez media.
A była obawa, że jednak w tych kontaktach z sektorem finansowym, czy ze swoim bankiem, część firm wpadła w kłopoty, ale to znaczy, że nie było to masowe i nie w tym sektorze.
Nie w tym sektorze, ponieważ ten sektor mikro i również małych firm w szczególności tak naprawdę funkcjonowanie swoje opiera nie na kredytach bankowych, co W czasach dobrego, tak, prosperity, tak, ale w czasach prosperity to nie jest dobre zjawisko, natomiast w czasach kryzysu, no, dzięki temu one uniknęły właśnie tego negatywnego zjawiska, czyli niemożności korzystania z kredytów czy zadłużenia.
Jeżeli to na kredycie kupieckim, ale to jest co innego. A jak firmy oceniają politykę państwa w tej kryzysowej dobie? Bo one cały czas są jednak uzależnione. My się cieszymy z samodzielności gospodarczej, ale tak naprawdę państwo ma dość znaczący wpływ, na przykład jako prawodawca, który się nie najlepiej sprawuje.
No tak, tutaj rzeczywiście też pytaliśmy o to firmy i firmy widzą potrzebę większej roli państwa w momencie właśnie kryzysu gospodarczego, natomiast też nie określiły jakby w jakim zakresie. Na pewno tutaj firmy podkreślały ograniczenia takie biurokratyczne i tak naprawdę bardziej bały się podatków czy tych biurokratycznych problemów niż kryzysu samego. No natomiast też bardzo pozytywne dla nas jest to, że około 90% firm, które znają działalność Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, oceniły ją pozytywnie.
Cieszymy się z tego.
No my również.
Pani prezes, istnieje takie zjawisko, że te firmy, którym idzie jako tako, dobrze bądź jako tako, to one siedzą cicho. Natomiast słychać te firmy, które mają kłopoty i to słychać w takim kontekście, że ja jestem świetny, tylko wszystko to, co koło mnie, to złe i z tego tytułu ja miewam kłopoty. Czy to wyszło w tym badaniu?
Chyba nie, chyba nie. Myślę, że to trochę, być może to jest historyczne, trochę w tym badaniu trochę mnie zaskoczyło to, że jednak firmy patrzą pozytywnie, z optymizmem w przyszłość, co no nie jest taką charakterystyką właśnie Polaków czy polskich firm, ale tutaj rzeczywiście te firmy, które przebadaliśmy, a przebadaliśmy 1206 firm właśnie z tego sektora, z różnych branż, z różnych województw, czyli takie bardzo zróżnicowany fotografia całości.
Może to już jest historyczne, oby. To taka fotografia pełna.
Co ciekawe też, co mnie zaskoczyło, bardziej optymistycznie w przyszłość patrzą firmy z Polski Wschodniej, z tych obszarów, które jakby tradycyjnie były zapóźnione. Ocenia się, że może to być wpływ programów właśnie unijnych, programów regionalnych, które wspierają, zwłaszcza w ostatnim okresie programowania dość znacząco Polskę Wschodnią, między innymi program rozwoju Polski Wschodniej, który jest wdrażany przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości.
I o wnioski na przyszłość chciałem panią teraz popytać trochę. Jeżeli jeden i drugi minister resortu gospodarczego dostanie ten raport i zapozna się z nim, no, bądź ze streszczeniem, powiedzmy, to jakie wnioski, co on powinien zacząć robić w tym momencie? Coś pozmieniać, czy...
No właśnie ten raport, który zrobiliśmy, to z takim zamysłem, żeby wnioski mogły posłużyć do stworzenia programu wsparcia małych, średnich przedsiębiorstw, mikrofirm. I tutaj wnioski są takie, na pewno firmy potrzebują wsparcia z jednej strony inwestycyjnego i takiej zachęty do inwestycji, bo niewiele firm z tego sektora właśnie planuje inwestycje, planuje rozwój.
Te firmy żyją dniem codziennym często, gęsto.
Nie widzi potrzeby takiej, tak, nie widzi potrzeby.
Mhm.
I właśnie to jest też charakterystyczne, że żyją dniem codziennym, nie ma planowania strategicznego, nie ma zarządzania ryzykiem, co w czasach kryzysu też jest bardzo, bardzo ważne i te firmy no, też ten kryzys nie posłużył jako takie doświadczenie, żeby coś zmienić w tym zakresie.
Ja rozumiem z tego, że się taka potrzeba edukowania pojawia. No.
Zdecydowanie tak, to jest potrzeba no, między innymi dla Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, do innych instytucji, które zajmują się wspieraniem, tak, na pewno potrzeba edukowania w zakresie myślenia strategicznego, rozwoju firmy.
Trzeba to ubrać w koncepcję, jak to się ładnie mówi, edukacyjną. To nie jest takie łatwe, bo taka przeciętna firma z reguły wygląda tak, że jest szef, który jest znakomitym piekarzem, ślusarzem, mechanikiem, hydraulikiem czy kimś tam i on doskonale ten swój zawód zna, ale on jednocześnie nie jest szefem firmy w sensie budowania perspektyw, tworzenia strategii i tak dalej. Jego tego trzeba po prostu nauczyć, ale on musi chcieć.
Trzeba na pewno nauczyć tych szefów, trzeba na pewno też nauczyć ich tego, żeby myśleli zmienili swoje myślenie o doborze kadry, bo w tej chwili też to też w badaniu zostało przedstawione, że poszukują, małe i średnie firmy poszukują takiej kadry tradycyjnej, uczciwej, pracowitej, solidnej, ale niekoniecznie kreatywnej, innowacyjnej. I tutaj właśnie na pewno też jest potrzeba zmiany myślenia w tym zakresie. Czyli takiej kadry, która tak, jeśli sam szef nie ma takiego strategicznego myślenia, to czy myślenia o innowacyjności swojej firmy, to powinien szukać takich pracowników, którzy to będą robić.
Podejmowania ryzyka. Czy to badanie jest jednorazowe, czy będzie powtarzane?
Myślę, że będzie warto powtórzyć po jakimś czasie, kiedy...
Nie dorocznie, bo to nie ta perspektywa, ale
Tak, my planowaliśmy w ogóle to badanie zrobić jako takie badanie procesów inwestycyjnych firm nie w czasach kryzysu, ponieważ pojawił się kryzys, włączyliśmy kontekst kryzysu.
tylko kryzys się pojawił i trzeba to było
Na pewno będzie warto powtórzyć to po tym okresie jakby już zakończeniu, po sprzątaniu.
po posprzątaniu.
Tak.
Dziękuję uprzejmie pani prezes za wizytę i rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia.